Mamo, kochani rodzice,
Tato, kochani rodzice, przede wszystkim chcielibyśmy podziękować Wam za trud wychowania,
za to, że daliście nam wszystko, mimo że sami nie mieliście.
za ciepły, kochający dom, za rodzeństwo, za Kamila.
Za Dominikę, za wszystkie dobre rady, które od was usłyszeliśmy.
Przede wszystkim zjedz mięso, zostaw ziemniaczki. Dziękujemy Wam, kochani rodzice, za to, że zawsze byliście z nami. Gdy byliśmy chorzy, ocieraliście nasze łzy.
Za to, że wychowaliście nas, mam nadzieję, na dobrych ludzi.
Mojemu tacie chciałabym właśnie podziękować za te wszystkie dobre i twarde rady. Zawsze chciał, żebym wyrosła na porządnego, dobrego człowieka, chociaż pokazałam, że zawsze idę własnymi ścieżkami.
Ja chciałbym podziękować mojemu tacie za wszystkie wspólnie obejrzane mecze, za chwile, w których mi pomagał, za wszystkie remonty mojego pokoju, za to, że zawsze był przy mnie.
Ja chciałabym podziękować mojej mamie za to, że zawsze była moją najlepszą przyjaciółką i mogłam zwierzyć jej się ze wszystkiego. Za pyszne obiadki, za to, że pokazała mi, jak kochać.
Mojej mamie dziękuję za to, że zgadzała się czasem, jak tata nie miał na to ochoty. Za to, że zawsze obiad był na stole.
Kochani rodzice, naprawdę chcielibyśmy podziękować Wam za ogromne wsparcie w każdym momencie naszego życia.
W tych trudnych dla nas chwilach, tych pięknych.
Jak dowiedzieliście się, że zostaniecie dziadkami. Chciałabym podziękować rodzicom Patryka za to, że ich dom jest teraz dla mnie drugim domem.
Ja rodzicom Oli dziękuję za to, że zaakceptowali mnie mimo moich wad. Traktują mnie jak własnego syna.
No i rodzice Patryka mnie jak własną córkę. Dziękujemy Wam za wszystkie wspólne chwile, za to, że pokazaliście nam e, świat, Polskę, za wszystkie wakacje.
Dziękujemy za cudowną atmosferę na każdych świętach.
Nawet jeżeli z jednej Wigilii wracaliśmy szybko na drugą, żeby zdążyć, zawsze święta były dla nas magiczne i za to Wam dziękujemy.
Mamy z wami wiele wspaniałych wspomnień.
Zwłaszcza z dzieciństwa. Teraz widzimy, ile trudu Was to kosztowało. Bardzo Was kochamy.
Dziękujemy.